Już wzięłam ją.
Siemaneczko, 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 siemaneczko.
Podgrzeję sobie w domu.
Yo, yo, yo. Patrz.
Jojo.
Yo, yo, yo.
Jojo.
Kamera mówi, że jesteś dzieckiem jeszcze, Julek, wiesz?
Tak.
Patrz.
O, teraz!
Z okazji dwudziestu tysięcy subskrybentów na kanale Tata Vlog postanowiłem zrobić mi i Justynce prezent. I jestem właśnie pod paczkomatem, żeby ten prezent odebrać. Myślałem, że paczkę spakuję w bardziej dyskretny sposób, bo od razu widać, co jest w niej w środku. To znaczy może nieco w środku, ale widać z jakiej firmy, więc można się po prostu domyślić. Sytuacja wyglądała tak, że Justyna po prostu mnie męczyła, że ona chce aparat, że ona chce dzieciom robić ładne zdjęcia. Ja powiedziałem, że komórką i tak zrobi takie same ładne zdjęcia, a nie sztuką jest mieć super sprzęt, a później go i tak nie wykorzystywać, no ale mimo wszystko zmęczyła, zmęczyła i postanowiłem ten aparat zakupić. Oczywiście nie tylko do ładnych zdjęć, ale również do filmowania, więc będzie teraz, tak mi się wydaje, jak ogarnę ten sprzęt, będzie więcej ładniejszych produkcji, będzie więcej produkcji ogólnie. Jeszcze bym musiał mieć kogoś do montażu tych filmów, to w ogóle byłoby super. W międzyczasie odbierania przesyłki, to znaczy odebrałem już tą przesyłkę i w międzyczasie powrotu do domu z tą przesyłką jadę na budowę spotkać się z Łukaszem Stolarzem, aby pomierzył nam kuchnię i meble i wszystko, co jest do pomierzenia. Przyjechał do nas pan Łukasz Stolarz i wymiaruje.
Ale ściany strasznie krzywe.
<laughs> Ja ci, ja ci powiem, że ściany krzywe to są naj, najpła, najprostsze tynki, kurczę, jakie mogłem.
Kto robił te tynki? To są proste, ale tam w biurze jedna ściana jest taka krzywa. Kto ją kto to robił?
Jest tak samo, jest tak samo równa jak wszystkie inne.
Proszę.
Jest, mierzy.
Tu widać, że jest krzywo.
<laughs> Bo krzywo rysujesz, krzywo rysujesz.
Ja rysuję tak jak ściana. Jak jest krzywa ściana, rysuję krzywo.
<laughs> Pracujemy nad garderobą.
<laughs> Prosto rysuję prosto.
Jeśli chodzi o sypialnię, to będzie łóżko, jakieś szafki i takie tu. Ale to tam nie trzeba tego wymiarować. Kupiłem listwę przypodłogową na testy, wygląda ona zacnie, ale nadal nie mam pomysłu, jak to później wykończyć tą szczelinę. No jak teraz zrobię gładź, a listwę się przykleja po podłodze. Jak już jest wszystko na czysto, listwa jest ostatnim elementem.
No tak jest najlepiej. Przeważnie się gładzi ściany, maluje ściany, robi podłogi i listwy się wykańcza.
No.
A tu musisz teraz zrobić to, żeby to było idealnie, no to ściany wstępnie, podłogi, listwy wykończyć razem ze ścianami i,
No. W jakiejś innej... Co, malować znowu jak będę miał wszystkie podłogi?
i malować.
To przecież to też jest...
I po malowaniu dopiero ściągnąć folię z, z tych listew przypodłogowych.
I mieć upierdzieloną całą podłogę?
Nie ułatwiłeś sobie?
<laughs> No właśnie, a jeszcze bardziej...
Nie ułatwiłeś, ale...
To już można było raz na rok wycierać ten kurz z tej listwy, niż... Nie, wiesz co zrobię? Kupię
Pomysł jest zacny.
dwunastocentymetrowej i takie przykręcę po prostu do tego. Spotkanie zakończone, teraz jadę z tą paczuchą do domu. Zobaczymy, jaka będzie reakcja Justyny.
Kupiłem ci prezent, Justynka, na tą rocznicę.
Mam rocznicę?
O, ty nigdy o takich rzeczach nie pamiętasz?
Nie. A my we wrześniu mamy?
Tak.
A którego?
No teraz rocznicę naszego poznania, no.
Trzynastego. <laughs> Poznanią się, we wrześniu się nawet nie poznaliśmy.
Poznaliśmy się we wrześniu, Justyna.
Chyba zaczęliśmy być parą we wrześniu, jak już coś.
No właśnie.
Tak. <laughs> Nawet ty kręcisz, dlatego tak głupoty gadasz.
Nie pamiętasz, kiedy nawet zostaliśmy parą, Justyna.
No kiedy zostaliśmy parą?
No właśnie to jest ten czas i dlatego...
Nie, bo pamiętam, że to było rozpoczęcie sezonu jakiegoś snowboardowego.
No właśnie, no właśnie.
No jest wrzesień.
No, <laughs> bo...
Czyli to musiał być październik albo listopad.
Nie pamiętasz o naszej rocznicy, powiedz szczerze.
My nie mamy rocznicy. A to naprawdę dla mnie?
Tak, dla ciebie. Możesz rozpakować prezent dla ciebie. Ty.
To już mi nie się zabrać.
Jak zwykle nie pamiętasz, no ja na pewno nic nie dostałem na naszą rocznicę, się domyślam.
No, który mamy trzynastego jeszcze rocznicę mi powiedz. A no możliwe by było, że trzynastka. No coś mi świta.
Oj, z tymi kobietami tak jest, że się nic nie pamiętają o niczym.
Czy ty byś pamiętał o takiej rocznicy jakiejś?
Zawsze pamiętam, Justyna, tylko ty nigdy nie pamiętasz. Bo to jest niespodzianka, Justyna.
Marzyłam rocznicę, że mi dali buziaczkę jakiegoś.
Bo bym cię nie zaskoczył prezentem.
Mhm. Aparat? Nie, nie wierzę w to. Ja Wojtka ostatnio męczyłam, żeby kupił mi aparat, że mogła robić zdjęcia. Bo ma tak beznadziejne zdjęcie na Instagramie. Ty kupiłeś nam y, ten aparat do robienia wideo vlogów i będziemy teraz prawdziwymi, prawdziwymi vlogerami.
Justyna, jesteśmy prawdziwymi vlogerami.
Ale jest taka nieumalowana i nieuczesana.
No, no, jak, no właśnie tak się przygotowujesz do naszej rocznicy.
A jeszcze w majtkach? Nie. <laughs> Ej, to jest naprawdę to. Myślałam, że dam po prostu w jakieś opakowanie.
Co tam masz, Justyna? Made for vlogging. No to dla ciebie. Ciekawe, co ja dostanę na tą rocznicę, jak już Justynie przypomniałem.
To jest to, o czym rozmawialiśmy.
Masz teraz tydzień czasu na naukę tego sprzętu i robienie najlepszych zdjęć, jakie możesz zrobić.
Mhm. No zaskoczyłeś mnie, bo jestem czerwona.
Jak buraczek. Oj, Wituś mi się zżygał.
Tak? To jest ten?
Wituś, dlaczego się zżygałeś na tatusia? Ojejku, jejku. Cicho, cicho, cicho. Tata cię już przytula. O, o.
O, kurczaczki. Jest wyciągany. Bo jak oglądaliśmy wtedy z Sonem, to nie było, nie? Bo się nie dało.
Bo on ma tydzień.
Aha. Okay. A ja jeszcze ci ostatnio mówiłam, żebyśmy zdążyli na jakiś tam wyjazd, a ty nie, nie, coś tam.
Bo nie miałaś wtedy rocznicy, Justyna, teraz mamy rocznicę po prostu.
A którą?
Kolejną, o której zapomniałaś, mogę tak powiedzieć.
No Jezu, pierwszy raz ty pamiętałeś, a... Dobra, trzeba go podładować. Słuchajcie, zaraz będziecie widzieć w nas... Chociaż to nie jest dobre. Będzie widać większy bałagan i każdą plamę na naszej kanapie.
I to ma wejście na mikrofon i można robić aparaty, zdjęcia i można robić wideo. No niebawem wam pokażemy, na co go stać.
No, no, no.
O Jezu, to jest tak, jak kręcimy GoPro, to wiesz... No to jeszcze gorzej, no tak, ale... Jak kręcisz GoPro, to masz taki większy... Jak to się mówi?
Trzeba kupić obiektyw.
Wyglądasz jak profesjonalista teraz. Nie rób tych zbliżeń.
To nie muszę się zbliżać do ciebie, mogę się tak zbliżyć. I co jest na odpowiedź na ten cały przepiękny dzień naszej rocznicy?
Nie, no to nie jest tak, wiecie, kurczę, instagramowo, YouTube'owo, że
Ale sushi zjadłaś?
jadłam, se zamówiłam, to se zjadłam. Eee, to nie jest tak, że wiecie, mamy... Nie, no dobra, moglibyśmy zostawić dzieci w ogóle, ale to jest...
Co ty pierniczysz, Justyna? Gdzie chcesz zostawić dzieci?
Muszę zrobić tak, no, żebyśmy zrobili taki, wiesz, kurde, wyjście instagramowe na kolację turbo.
Aha. A czemu tak nie zrobiliśmy?
Bo nie mamy na to siły i czasu. Wojtek tutaj montuje, proszę bardzo. O, proszę. Ja przed chwilą dopiero uspałam dzieci. Zaraz muszę znów odciągać mleko na noc.
Dla mnie przepiękny dzień. Sushi, kamery, reflektory. Nasi widzowie kochani. Czego chcieć więcej, Justyna?
No właśnie, zawsze gdzieś szliśmy tak. Ja nie, no ja naprawdę o tym zapomniałam. Ja nie mam pamięci do... O Jezu, nie chcę się widzieć. W ogóle tam jest pranie, w ogóle to jest taki rozpiernicz, nie rób tego.
No pożegnaj się ładnie z telewidzami.
Pa, pa. Pa, pa.
Ej, wiecie co jest najgorsze? Nie to, że, że Wituś jest troszkę śpiący, ale najgorsze jest to, że wczoraj z tego wszystkiego dałem Justynie ten aparat, ona zamówiła to sushi. Ja zapomniałem powiedzieć, że to wszystko jest z okazji dwudziestu tysięcy subskrypcji, które pojawiły się na kanale, a nie z okazji <laughs> naszej rocznicy, bo nie wiem, czy takowa jakaś powinna być we wrześniu, czy nie. W każdym razie, no impreza się udała, prezent się udał, tylko że okazja nie taka. No zobaczy ten film, to zobaczy, że, że, no, że to nie ten prezent był jednak na rocznicę, bo ja tak naprawdę to ja nie pamiętam, kiedy są nasze rocznice, bo w sumie takowych chyba nie mamy. Możemy mieć rocznicę y, narodzin dzieci, ale nie rocznicę, y, nie wiem, jakiegoś zaczęcia spotykania się, czy rocznicę poznania się. <laughs> Taki żart sytuacyjny, musiałem wam to dzisiaj nagrać, minął dzień, bo zapomniałem, że ja tego w końcu ani jej, ani wam nie powiedziałem. Powiedziałem wam to na początku odcinka, że robię prezent z okazji dwudziestu tysięcy subskrypcji, a o tej rocznicy to tak chyba wymyśliłem sobie w trakcie. Więc... Nie, Wituś? Fajny aparat? Patrzcie, uspokoił się. Bo on siebie widzi. Bo mamy ekranik obrotowy i on siebie widzi na tym ekraniku. Patrz, Wituś, to ty. Nie, bo by wpadnie w takie samo uwielbienie jak tata i jego brat. To chyba już byłaby klęska w rodzaju żywiołu. A może nie, a może wręcz przeciwnie.